Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a na serwery testowe powrócił właśnie event Złota Wyspa, który za chwilę sobie oczywiście zobaczymy, no i jakoś go tam omówimy. Tak swoją drogą, gra chyba na serwerach testowych jest zepsuta, nie da się odebrać ani skrzynki AFK, ani szybkich nagród, no praktycznie nic się nie da zrobić, na szczęście event omówić mogę, także już to robimy. Także event Złota Wyspa będzie trwał przez 14 dni, czyli 2 tygodnie. Zasady są mniej więcej te same, jednak zaszły takie, powiedzmy, że mniejsze zmiany, które oczywiście sobie omówimy. Także wydarzenie będzie trwało przez 14 dni, czyli 2 tygodnie. Gracze mogą rzucać kostką, aby poruszać się po swojej wyspie. To jest raczej oczywiste i każdy powinien wiedzieć, o co tutaj chodzi. Gracze otrzymują 12 rzutów kostką co 6 godzin, ale nie mogą zebrać więcej niż 30 rzutów. Tutaj jest mała zmiana, bo wcześniej było inaczej. Także chodzi tutaj o to, żeby nie trzeba było wchodzić na wyspę tak co chwilę jak wcześniej. Gracze mogą zbudować do 4 budynków z zasobami, dzięki którym mogą zdobyć pożądane towary. I tutaj jest największa chyba zmiana, bo wcześniej było dużo więcej budynków do zbudowania. Teraz możemy wybrać tylko i wyłącznie 4. Gracze mogą stworzyć do 14 budynków obronnych, aby obronić się przed innymi graczami plądrującymi ich wyspę. Czyli 4 budynki z zasobami, no i 14 budynków aż obronnych, dosyć spora różnica. I w sumie dziwnie jest to zrobione, no ale mniejsza o to. Budowanie na wyspie pomaga zdobyć doświadczenie, którego można użyć do podniesienia poziomu na wyspie. Dzięki temu można odblokować odpowiednie nagrody. Za chwilę oczywiście pokażę te nagrody. Działające budynki nie mogą mieć podnoszonego poziomu, ale jeżeli gracz na nich wyląduje, może zdobyć specjalne nagrody. Chodzi tutaj oczywiście o te 5 budynków, czyli mamy działający budynek, w tym wypadku jest to warsztat. Po stanięciu losowy budynek ma podniesiony poziom, może to być losowy budynek całkowicie, nie musi być obok tego warsztatu, tylko losowy budynek na mapie. Drugim budynkiem jest stajnia, po stanięciu plus 3 rzuty kostką. Także wcześniej były to 2 rzuty, teraz są 3 rzuty. To taka dosyć istotna zmiana na plus. Nie wiem, czy stajni nie było więcej, były chyba 2 stajnie, teraz jest jedna. Za oczywiście poziom, ten w lewym górnym rogu, dostajemy odpowiednie nagrody, czyli łącznie przez 6 poziomów możemy zdobyć 120 kamieni fioletowych, 10 kart astrologa, 200 odłamków, 200 rdzeni, 3000 monet PoE, czyli na jedno losowanie, no i skrzynię z wyborem emblematu, 20 takich skrzynek. Także 6 poziomów, od trzeciego dostajemy nagrody. Jeżeli się nie mylę, plądrowanie odblokowuje się na poziomie trzecim.
No i tutaj jeszcze jedna bardzo ważna rzecz do omówienia. Przede wszystkim mamy tutaj nowe informacje. Budynki z zasobami produkują towary co godzinę. Ilość zasobów wyprodukowanych w budynku zależy od postępu gracza w kampanii w momencie odblokowania wydarzenia Złota Wyspa. Czyli tutaj nie mamy czegoś takiego jak poprzednio, że ulepszaliśmy budynki z zasobami. Dostaniemy tyle zasobów, które będą nam odpowiadały naszej po prostu kampanii. Czyli im wyżej będziemy w momencie, jak event wejdzie na serwery główne, tym więcej zasobów na godzinę otrzymamy. Co jest oczywiście według mnie minusem, zwłaszcza że to nie jest jeszcze rozgrywka wprowadzona na stałe, tylko jako event. No i tutaj mogli dać troszkę lepsze nagrody, a tak osoby, które dopiero zaczynają, dostaną no trochę tych nagród jednak mniej. Budynki z zasobami mogą zostać splądrowane przez najeźdźców. Jeżeli budynek zostanie splądrowany, nie będzie wytwarzał towarów przez jedną godzinę, no i tutaj trochę lipa, ale mamy też nagrody za udaną obronę, o czym za chwilę. Gracze mogą stacjonować siły obronne w budynkach z zasobami. Najeźdźcy muszą najpierw pokonać siły obronne, zanim będą mogli splądrować zasoby w budynku, tak? I jeżeli chodzi o budynki obronne, to budynki obronne są podzielone na trzy rodzaje: wieże obronne, kamienie i kwiaty. Wieże obronne mogą wzmacniać pobliskie budynki, dzięki temu trudniej jest plądrować budynki z zasobami. Kamienie mogą rzucić klątwę na przeciwnika, jeżeli na nich stanie, i osłabić jego skuteczność plądrowania. Kwiaty nie mają właściwości obronnych, ale zwiększą wskaźnik bojowy bohaterów gracza, kiedy plądruje on cudze wyspy. Czyli mamy trzy rodzaje. Budynki obronne nie mogą zostać zniszczone, czyli nie można ich po prostu zniszczyć. No i tutaj można je ulepszać do poziomu 10. Samo zwiększanie poziomu budynków z zasobami nie zwiększa produkcji, zwiększa tylko zasoby uzyskane za udaną obronę, czyli mamy tutaj taki dopisek nowy. Udana obrona przed najazdem daje dodatkowe zasoby o wartości w tym przypadku 121% godzinnej produkcji, czyli jeżeli ktoś zaatakuje ten budynek z zasobami, może pokażemy to na innym przykładzie, chociaż to nie ma znaczenia. Jeżeli ktoś, powiedzmy, zaatakuje ten budynek i mi się uda obronić, moja drużyna obroni ten budynek z doświadczeniem akurat, no to otrzymam w tym wypadku doświadczenie o wartości 107% godzinnej produkcji. Nie chce mi się tego liczyć teraz tak na szybko, no ale jeżeli ktoś ma ochotę, to może sobie policzyć. No i można wbijać poziomy. Na poziomie 5 zamyka jednego bohatera. Najeźdźca nie może użyć zamkniętych bohaterów podczas plądrowania budynku. Nie wiem tutaj, o co dokładnie chodzi. Być może na poziomie 10, bo wtedy zamyka dwóch bohaterów. Będzie przeciwnik musiał atakować nas trzema bohaterami, albo po prostu zblokuje mu dwóch losowych bohaterów. Tutaj musimy poczekać i ktoś musi tak naprawdę zaatakować. Także według mnie to też jest bez sensu, bo jeżeli nikt nas nie będzie atakował, to my tak naprawdę z tego bonusu w ogóle nie skorzystamy.
No i jeżeli chodzi o sojuszników, to jest mniej więcej tak jak wcześniej, czyli można wysyłać na pomoc naszym znajomym oraz członkom gildii nasze drużyny. Łącznie gracze mogą stworzyć 3 drużyny, no i można wysłać do 6 drużyn do sojuszników. No i w sumie tyle, nie będę teraz tutaj tego omawiał jakoś bardzo, więc myślę, że mniej więcej wiadomo, o co tutaj chodzi, bo ta Złota Wyspa przede wszystkim już była. Ja też nie chcę, żeby ten film miał nie wiadomo ile minut. Chcę tylko podać takie najważniejsze informacje. Także 4 budynki z zasobami. Można wybrać sobie doświadczenie, esencje, diamenty, monety gildii, żetony labiryntu, no i monety PoE. Także 11 diamentów na godzinę w moim przypadku, a jestem dosyć nisko, więc jeżeli ktoś jest na rozdziale ponad 30, no to oczywiście te wartości będą na pewno dużo większe. Tutaj mam na przykład 142 żetony labiryntu na godzinę, 135 monet gildii, 14 monet PoE, to jest akurat dosyć mało. No i tak by to wyglądało, nie? Także budujemy tutaj właśnie 3 rodzaje budynków. Tutaj mamy 3 kwiatki, 3 kamienie i 3 wieże obronne. Także coś tam porzucamy, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Podnosimy poziom, no i te budynki oczywiście zostają ulepszone, dają wtedy lepsze rzeczy, w tym przypadku do obrony, lepsze statystyki. Także budujemy cokolwiek, bo naprawdę nie chcę tutaj jakoś bardzo przedłużać, po prostu chcę, że tak powiem, wystrzelać się ze wszystkich rzutów, żeby sprawdzić jeszcze to przemieszczanie. Także budujemy cokolwiek, to jest serwer testowy do testowania, więc nie będę się jakoś bardzo tutaj przejmował. Tak na szybciutko, jeszcze 3 rzuty, 4 w sumie. Także zbudujemy tutaj cokolwiek. Dobra, jeszcze 2 razy. I tak jak widać, za 11 godzin dostanę 6 kolejnych rzutów kostką. To jest po prostu zrobione w ten sposób, żebyśmy nie musieli wchodzić tak co chwilę jak wcześniej. Także tutaj, tak jak widać, za ulepszanie budynków zwiększa mi się poziom. Nie mogę już rzucać, więc mogę zmodyfikować, więc jeżeli chcę powiedzmy ten budynek, no to mogę go na przykład przestawić tutaj. Na przykład ten mogę zamienić z tym. Także w sumie fajna zmiana, jeżeli chodzi o to przemieszczanie. Jeżeli ktoś się pomylił, no bo niektóre wieże działają na przykład w ten sposób, że dają bonusy tylko sąsiednim budynkom, no i wtedy może być lipa, jeżeli ktoś się pomylił. No i teraz zostało to naprawione. Tak jak widać, mam też grabież, także nie będę tutaj grabił na tym filmie, ale mniej więcej chcę pokazać, jak to wygląda.
Także zrobimy sobie... Także mamy 6 ruchów. No i w sumie tyle. Dostaję jakieś tam minusy, że tak powiem. Też jest fajne to, że nie będę tutaj atakował, 852 żetony labiryntu to nie jest tak dużo. Tutaj jest pokazane, jakie mamy osłabienia. Jeżeli wrócimy na swoją wyspę, no to pokaże nam też, jakie mamy bonusy z budynków. Czyli w tym przypadku mam tam jakiegoś jednego kwiatka, błogosławieństwo podczas plądrowania, skuteczność ataku plus 1%. No i to by było tak naprawdę na tyle. Myślę, że tyle wystarczy. Event będzie trwał przez 14 dni. Można zbudować niestety dużo mniejszą ilość budynków z zasobami, bo tylko 4. Te zasoby, które będziemy produkowali, zależą od naszego postępu w kampanii, więc jeżeli ktoś chce dostać troszkę lepsze nagrody, to polecam ruszyć z kampanią teraz, z całym postępem konta w ogóle. No i to chyba by było na tyle. Według mnie te zmiany zostały wprowadzone już pod to, żeby wprowadzić w przyszłości ten event jako stałą rozgrywkę, ale no według mnie na obecny moment jest to dużo gorsza wersja niż ta poprzednia. No ale tak jak mówię, jeżeli mają zamiar wprowadzić to jako stałą rozgrywkę, to jest to no w pewnym sensie zrozumiałe, ale mogli dać jeszcze jako event troszkę większe nagrody, a zmniejszyć je dopiero wtedy, jeżeli wprowadzą ten event na stałe. Swoje oczywiście opinie możecie wyrażać w komentarzach. Ja Wam życzę oczywiście miłego, przyjemnego dnia oraz tygodnia, miłej gry, no i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.